Oglądają Państwo program Bezpieczny Biznes. W programie przed nami między innymi cyberbezpieczeństwo. Zakupy w sieci biją rekordy popularności. Robimy je częściej niż przed pandemią. Jak wynika z raportu Gemius, już siedemdziesiąt trzy procent internautów kupuje w sieci, czyli około jedenaście procent więcej niż rok temu. Przed, przede wszystkim kupujemy w polskich sklepach. Do takiej formy zakupów zachęcają całodowa, całodobowa dostępność i wygoda.
Niewątpliwie okres, w którym się znajdujemy, czyli okres pandemii, wpłynął na zmiany naszych zachowań oraz przyspieszył pewne zachowania, które już się działy, czyli w tym momencie coraz więcej, więcej osób, które nie kupowały online, przekonało się do tej formy zakupów. siedemdziesiąt trzy procent internautów robi zakupy online, siedemdziesiąt dwa procent robi zakupy na polskich e-sklepach, natomiast trzydzieści procent robi zakupy w sklepach zagranicznych. Najczęściej kupujemy odzież, obuwie, dodatki. Na kolejnym miejscu są to perfumy i kosmetyki. Na ostatnim miejscu są to książki, multimedia i filmy. Na odzież, obuwie, dodatki wydajemy średnio sto dziewięćdziesiąt złotych, na perfumy i kosmetyki około sto trzydzieści złotych miesięcznie, a na książki około siedemdziesiąt sześć złotych miesięcznie.
Ten rynek, jak widać, ma perspektywy, ale pytanie, czy są to także bezpieczne perspektywy, to pytanie do naszego gościa, doktor Łukasz Kister, ekspert cyberbezpieczeństwa jest dzisiaj z nami. Dzień dobry, witamy pana w programie Bezpieczny Biznes.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy rynek e-commerce jest bezpieczny? Zadam takie bardzo podstawowe pytanie, które zapewne zadają sobie także przedsiębiorcy, którzy na ten rynek chcą wejść.
Jest tak samo bezpieczny jak każdy inny rynek biznesowy na świecie i tutaj nie ma różnicy w jego bezpieczeństwie czy zabezpieczeniu takiego rynku. Najważniejsze jest to, żebyśmy my zrozumieli, że działamy w zupełnie innym środowisku, w środowisku, które przynosi te same zagrożenia, tylko jednak cyfrowe, tylko są to zagrożenia pochodzące z cyberprzestrzeni. I ta nasza świadomość tutaj wydaje się być kluczowa, bo od niej zależy to, czy będziemy potrafili sobie radzić. Tak jak jesteśmy okradani w życiu realnym, w tym realnym świecie, tak samo ktoś nas może okraść w tym świecie wirtualnym, więc zarówno klienci, jak i e, przedsiębiorcy, którzy decydują się na przejście ze swoją aktywnością zakupową do świata wirtualnego, muszą być świadomi, że to wszystko, czego boją się w świecie realnym, to wszystko może ich dotknąć w taki sam sposób albo jeszcze nawet dużo bardziej dotkliwy w świecie wirtualnym. To nie jest miejsce, które wyzbyło się tego, co w świecie realnym nam codziennie doskwiera, więc Tam mamy złodziei, oszustów, tam są wyłudzenia, tam jest to wszystko, tylko w innej formie, w formie dostosowanej do e, cyberprzestrzeni.
A czy łupem takiego e, cyberzłodzieja co pada? No bo nie fizyczny przedmiot, który mógłby wynieść ze sklepu, do którego przyszedłby e, fizycznie, tak? Coś innego, pewnie dane, być może pieniądze są dzisiaj jego celem.
Celem może być wszystko to, co niesie ze sobą wartość. Od informacji, tych informacji handlowych, poprzez dane osobowe, o których ostatnio dość głośno i przez ostatnie dwa lata dużo o nich słyszymy, więc e, chyba nie ma potrzeby powtarzania, że dane osobowe są wartością, którą się kradnie w sieci, którą kradnie się w tym wirtualnym świecie, ale także są to pieniądze, możliwość dostępu do naszych systemów informatycznych, ale także może to być ten fizyczny towar. Coraz częściej w dobie takiej masowości zakupów internetowych, które, których dokonują nie prywatne osoby, ale firmy, a nawet korporacje, dochodzi do przejmowania tych zakupów, takich wielkich, dużych, e, całych transportów, no, które są przekierowywane w miejsce, na którym najbardziej zależy przestępcom. Tak jak słyszymy i słyszeliśmy wiele lat temu już o kradzieżach całych transportów, całych ciężarówek z dostawami, to dzisiaj tak samo można przekierować taką dostawę po prostu przez internet i nawet nie narażając się na konieczność pozyskiwania czy zastraszania kierowcy, oszustwa na zasadzie podstawiania jakiegoś transportu, który, który jest tylko fikcyjny, ale właśnie przez to, że w świecie wirtualnym musimy być dużo bardziej świadomi swoich decyzji, dużo bardziej racjonalnie je podejmować, ale nie bać się ich. To nie może być tak, że zagrożenia w cyberprzestrzeni stają się dla nas takim elementem, którego tak się boimy, że przestajemy myśleć racjonalnie. Nie, to właśnie racjonalność daje nam szansę właściwie zachować się podczas zakupów w internecie, czy będą to drobne zakupy dla nas do domu, czy będą to zakupy dla naszej organizacji, firmy czy korporacji. I to bezpieczeństwo musi być po obu stronach, zarówno klienta, jak i sprzedającego.
I po obu stronach w bezpiecznym biznesie jest także zaufanie. Trzeba więc pokazać klientami, klientowi, który ma przyjść do nas i kupić towary w sieci, że jesteśmy bezpiecznym sklepem, że jesteśmy miejscem bezpiecznego biznesu. Możemy zdawać sobie sprawę z zagrożeń, o których pan mówił jak najbardziej, ale musimy też chyba zrobić coś więcej. Co należy zrobić, kiedy chcę przenieść swoją działalność do sieci, oprócz świadomości tego, że te zagrożenia jakieś w tej sieci są?
No na pewno musimy zastanowić się nad tym, jakie ryzyka nam grożą, czyli co, co chcemy w tej sieci osiągnąć, jak wielki rynek chcemy pozyskać, z jakich narzędzi chcemy korzystać w prowadzeniu tej naszej działalności w internecie, w przeniesieniu jej do internetu. Bo na pewno nie wystarczy komputer i kawałek serwera, na którym postawimy sobie nasz sklep internetowy, ale musimy zastanowić się nad wszystkimi ryzykami. Zarówno tymi ryzykami, które poniesie klient, przekazując nam swoje dane i swoje pieniądze, jak również tymi ryzykami, które wynikają z naszych działań, naszych pieniędzy i naszych tajemnic, które przechowujemy, prowadząc taki biznes. Więc musi to być połączenie technologii bardzo świadomie wykorzystywanej z, taki, z takimi umiejętnościami organizacyjnymi. Tu zarówno nie wystarczą tylko polityki prywatności na, na stronach e-sklepu, czy jakieś klauzule informacyjne dla naszych klientów. Z jednej strony nie wystarczą też polityki bezpieczeństwa, jakieś procedury organizacyjne, ale nie wystarczą też rozwiązania technologiczne. Sama technologia, sama, same narzędzia informatyczne, choćby nawet były najlepsze, nie są w stanie nas uchronić przed szeregiem różnych zagrożeń, które przychodzą, czy choćby przez, przed naszymi błędami. Więc musimy tutaj połączyć właśnie te dwa elementy. Tą naszą świadomość, gdzie ten biznes przenosimy i gdzie go teraz chcemy prowadzić, co chcemy realizować, w jaki sposób, z wykorzystaniem technologii adekwatnych do naszego środowiska, w którym chcemy działać. To nie może być tak, że no w zwią- z uwagi na to, że mamy mały sklepik i chcemy tylko jakimiś drobiazgami sobie ten czas pandemii czy czas ograniczonego normalnego funkcjonowania naszego biznesu zaspokoić, a tym samym nie potrzebujemy tu szczególnych rozwiązań bezpieczeństwa. Takie myślenie się bardzo szybko mści, nie tylko od strony klientów, którzy nie będą chcieli korzystać z naszych usług, czy może dojść do, do zagrożenia ich prywatności, czy, czy bezpieczeństwa ich płatności, ale także ze strony naszego biznesu. Może się okazać, że takie otwarcie na cyberprzestrzeń będzie zagrażało funkcjonowaniu naszego realnego biznesu i, i to bardzo często się ziszcza, kiedy Problemy z, ze sklepem internetowym kończą się problemami z biznesem prowadzonym w świecie realnym.
Realnym. Bardzo serdecznie dziękuję. Doktor Łukasz Kister, ekspert cyberbezpieczeństwa, był dziś z nami w programie Bezpieczny Biznes. Za te rady serdecznie dziękuję w imieniu przedsiębiorców także.
Dziękuję bardzo.
Testuje dziś cały świat. Kilka sekund wystarczy, by pobrać wymaz. Kilka minut lub godzin, by otrzymać wynik. Jak działa test na koronawirusa?
Testy diagnostyczne są podstawowym narzędziem, dzięki któremu można potwierdzić i rozpoznać zakażenie oraz śledzić rozprzestrzenianie się epidemii COVID dziewiętnaście. Tu liczy się przede wszystkim właściwa strategia.
Is essential is that country test those people that have COVID or, or they, that they are suspect of COVID from the clinic, from as a case definition, you know, people that have uh, fever, problems uh, uh, breathing, and other of the symptoms of COVID.
Niezwykle istotne jest, aby kraje robiły badania tym osobom, które mają wirusa lub u których podejrzewa się zachorowanie na podstawie objawów klinicznych, gorączki czy trudności z oddychaniem. Należy także w drugiej kolejności badać osoby mające kontakt z takimi ludźmi.
And we test the people that have been in contact with that person.
Jednak test testowi nierówny. Metod diagnostycznych dostępnych obecnie na polskim rynku jest kilka. Opierają się na różnych wskaźnikach, różnej metodologii i charakteryzują się różnym stopniem dokładności. W H O za najskuteczniejszy w rozpoznaniu zakażenia, to znaczy dający najbardziej wiarygodne wyniki i rekomendowany do stosowania, uznaje test genetyczny wykonywany metodą R T P C R. Służy on do jakościowego wykrywania kwasów nukleinowych SARS-CoV dwa w próbkach wymazów z jamy nosowo-gardłowej i ustno-gardłowej od pacjentów. Wynik informuje, czy pacjent jest w danym momencie chory. Ten rodzaj testów pozwala na uzyskanie bezbłędnego wyniku. Jest on również stosowany jako kryterium wyleczenia z zakażenia. W diagnostyce wykorzystuje się także testy serologiczne, które oceniają odpowiedź immunologiczną pacjenta. Wynik takiego testu wskazuje, czy pacjent przebył infekcję SARS-CoV dwa. Inną dostępną metodą jest również test antygenowy, wykrywający białka wirusa, o ile w pobranym od pacjenta materiale jest ich dostatecznie dużo. Różnorodność metod diagnostycznych i przyjmowany margines błędu wybranych metod wymaga zastanowienia, kiedy i jakie testy należy stosować oraz jak rozsądnie interpretować ich wyniki.
W programie Bezpieczny Biznes dziś to wszystko. Zapraszamy Państwa już za tydzień. Do zobaczenia.